Cześć! Filmowo rok rozpocząłem co prawda od bardzo smutnych obrazków z południowego wybrzeża Hiszpanii, z morza plastiku, ale to nie znaczy, że rok ten ma być taki pesymistyczny i negatywny. Poniższym filmikiem chciałbym pokazać Wam parę rzeczy, które ja zrobiłem dla dobra przyrody i które, jak myślę, może zrobić każdy z Was. Akcje zbierania śmieci to zdecydowanie jedna z najpopularniejszych form aktywizmu przyrodniczego. Mnie bardzo to cieszy, bo śmieci spotkane w terenie, w rzekach, no nie są miłym widokiem. Pamiętajmy jednak, żeby nie dać się wprowadzić w taką narrację pod tytułem ekolodzy powinni zbierać śmieci, a nie protestować. No bo jednak według mojej wiedzy od, nawet od plastiku w oceanach nie wyginął jeszcze żaden gatunek organizmów, a przez chociażby zapory wyginęło już kilka gatunków ryb globalnie, a lokalnie nawet w Polsce. Więc protestowanie przeciw chociażby regulacjom rzek nie wyklucza tego, żebyśmy zbierali śmieci w rzekach. Działaniem, które koniecznie należy podjąć, kiedy widzimy ścieki odprowadzane do rzek, jest zgłoszenie tego do odpowiednich instytucji, czyli chociażby przez numer dziewięć dziewięć siedem na policję. Ja tak robię i nawet działa.
Trzy mewy uwięzione w kontenerze w Helu, znaczy w takim... Próbujemy je stąd wyciągnąć.
Widząc uwięzione zwierzęta, ptaki czy ryby, czy płazy, warto im pomóc.
O, jest, jest, jedna jest!
Tylko żeby nie wpadła z powrotem.
Poleciała. Uch, dobra, jedna jest, żyje. Druga?
Weź ją może na ziemię czy coś.
Dobra. Trzecia mewa.
Ale nie mam co z nią zrobić za bardzo.
Postaw na tym, na tych tutaj blaszkach. No, uratowana trzecia mewa.
Poleciała?
Tak, wszystkie trzy poleciały.
Jestem znowu dzisiaj nad rzeką Nalón. Przyglądam się z bliższa, co się w tej rzece dzieje i patrzcie. To wygląda tak, jakby bardzo nagle opadła woda. Mogę się oczywiście mylić, ale powyżej są zapory, więc być może tak w rzeczywistości było. A kiedy nagle opada woda, To ryby mogą mieć problem ze znalezieniem ucieczki z płycizn do rzeki. Nie mówię tego przypadkowo, bo widziałem już kilka czy kilkanaście martwych rybek, ale tutaj chyba jeszcze jest jakaś żywa. Myślę, że mogę pomóc i przenieść do rzeczki. Znaczy do całkiem sporej rzeki na ląd. Ale popłynęła wesoło. Nie wiem, co to za gatunek niestety. Przenoszenie płazów, zwłaszcza w sezonie migracji, czyli w marcu, przez drogi, może okazać się nie lada wyzwaniem. Płazy migrują wtedy masowo i są równie masowo rozjeżdżane przez samochody. W podkrakowskim Tyńcu wiosną ubiegłego roku wraz z przyjaciółmi z koła przyrodników, studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego przenieśliśmy kilkaset ropuch szarych i jedną rzekotkę drzewną przez drogę. Dzięki nam miały szansę odbyć swoje gody w pobliskim zbiorniku. Jednym z działań, które możecie podjąć, jest też oczywiście zainstalowanie aplikacji Barrier Tracker na telefon i wrzucanie w nią wszystkich napotkanych sztucznych barier na rzekach. Dzięki takim danym można będzie podjąć akcję usuwania tych barier, nad czym pracujemy. A czy Wam udało się dokonać jakichś przyrodniczych interwencji? Zachęcam do pochwalenia się w komentarzach.